dziewięć procent baterii. Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj do nas taka paczka dojechała od Euromilku. Zaraz rozpakujemy i zobaczymy, jak to wygląda. Także bierzemy nożyk, działamy. No i dobra, miało pasować ogólnie na naszą ładowarkę, ale tu widzę, że te uchwyty będą za małe. Zaraz tu zobaczę. Na strychu mam jeszcze te uchwyty takie do, do spawania. Zaraz zobaczymy. Nie, no to na pewno będzie ten. No. Dużo za, za mały. Heh. Chyba że wyś... Ale ciekawe, czy rozstaw jest dobrze chociaż. No i dobra, zadzwoniłem tam do, do Euromilku, tam mają zobaczyć. A tutaj na razie będziemy musieli to jakoś postawić na ziemię. Tutaj, no, niezbyt fajnie transport przeszedł. No ale co zrobić? Zaraz weźmiemy to, jakoś postawimy. Dobra, przestawili ją tutaj. I czekamy, zobaczymy, czy, czy coś wykombinują tam w tym Euromilku. No nic. No i dobra, brat dzisiaj tutaj szamba pompuje, później jeszcze będzie znowu po słomę do znajomego jechał. I ten, ja dzisiaj wziąłem włókę, zaczepiłem i jadę na to pole tam, gdzie ma być zasiana yy, ta trochę inna trawa, co mówiłem wcześniej. Tam to jest to pole, co w tamtym roku siałem kukurydzę w striptillu, w lucernę. I ogólnie dzisiaj byłem tam dronem, bo to jest tam niecałe dwa kilometry w linii prostej, także dronem sobie podleciałem i zauważyłem, że yy, dużo, no tam, bo ogólnie broną nie robiłem wszędzie wtedy, nie zdążyłem. I tak mówię, a zostawię. No i tam, gdzie robiłem broną, jest o wiele mniej mlecza niż tam, gdzie nie było robione. A stwierdziłem, wezmę tą włókę, zobaczę, jak to będzie szło. No bo tu wiadomo, szerokość, szerokość wyrobiło swoje już tutaj. Tam dziesięć kilometrów na godzinę będę jechać, tak mi się wydaje, że powinno być w miarę w porządku. Kurde, błota trochę wyniosłem na ulicę. No ale No tutaj, tutaj jest lucerna nasza. Fajnie rośnie. A tu jest trawa i yy, <laughs> tutaj ta trawa tak jakoś, nie wiem, yy, z wiosny fajnie wyglądało. A teraz trochę zmarniała i no żyto jeszcze pomiędzy jest. Bo to było w tamtym roku i wiadomo, chcieliśmy, chcieliśmy na G P S, ale jednak trochę tam zostało. Te rządki bardzo się wyróżniają tam, gdzie headerem było jeżdżone. No i tu, gdzie było ugniecione przez, przez sieczkarnię, nie, przez przyczepę. No. Mówię, ta trawa tak jakoś się nie chce zbierać. U, u, na reszcie pól, gdzie nawet starsza trawa lepiej wygląda niż tutaj ta młoda teraz. A teoretycznie powinno fajnie tutaj rosnąć. No ale co zrobić? Gnojówy było grubo dane. Więc no nie wiem. No ale to już nie o tym. Ten. Widzimy się na polu. O, już u nas widać rzepaki te wcześniejsze już zaczynają kwitnąć. Bo niektóre jeszcze tak nie za bardzo, bo na przykład koło domu u nas rzepak ten, co był siany w striptillu, jeszcze, jeszcze nie kwitnie. A tutaj nie wiem, czy będziecie widzieć, case sieje kukurydzę horszem, fajny siewnik. No tutaj to pole to już jest, już nie wiem który rok w monokulturze kukurydzianej. No i jakoś sobie radzi to pole. Tu widziałem, tu kiedyś było próbowana soja, ale soja chyba tutaj nie rodzi za bardzo na, na naszych polach. Nie wiem, czy za zimno, czy za sucho, albo buraki. Ale nie wiem, jest... Na buraki to już trochę za późno. Nie, kukurydza, ale fajny siewniczek. Już na G P S-ie. O, dwunastorzędowy. Fajny. Case M X dwieście osiemdziesiąt pięć.
Z drona to jeszcze tak źle nie wyglądało, to jest gorzej niż myślałem. Wiatr wieje. Nie wiem, czy to rozwalę tą włóką. Zobaczymy. Będę z ukosa jeździł jeszcze. Myślę, że to trochę poprawi. Trochę się wyrówna tą ziemię tutaj też. Także co? Wsiadamy i jedziemy. Coś tam robi, ale strasznie się kurzy. Mam nadzieję, że to wytrzyma ta włóka, bo ona już za mocna to ona nie jest. No ale jakoś, no różnica jest, no nie wiem czy, no z korzeniami to to nie wyrywa. Może jakbym miał odwrócone te łańcuchy, to by coś więcej robiło, ale mówię, jest, jest jak jest. Tu i tak będzie broną jeszcze robione, aktywną przy siebie, także nie powinno być najgorzej. A już będę miał trochę równiej tutaj, bo jednak jest strasznie nierówno tutaj. Tu brudy od tej lucerny były. Jeszcze tutaj, no bo tu jest po samym kultywatorze, po jednym razie na płytko. Tak gdzieś dziesięć piętnaście centymetrów było robione. Wzdłuż nie jadę, bo nie idzie jeździć. Chyba że może na dwa razy wezmę. Jeszcze wszerz pojadę. Tutaj tego czujnika nie zahaczyć. No. Dobra. Nic, będę tak jechał, zaraz i tak yy, zjeżdżam na przerwę. Także no zobaczymy. No. A. Dobra. No dzwonili, ale ten, że przyjadą o ósmej wieczorem. Nie, wieczorem. Ale to przed chwilą dzwonili. Jo? No ja. Aha. No dobra, to zaraz będę jechać. No, dobra. No ogólnie jadę drugi raz w poprzek dosyć ostry. I tak to wygląda po robocie. No mleczy praktycznie yy, nie ma. Kurde.
O, gdzieś górkę zaciągnąłem teraz. Mniejszy bieg. Podniosłem trochę. Jedziemy dalej. No ale ogólnie będę musiał zjeżdżać, bo, bo cielaki przyjechali, także na razie zjeżdżam. I tak muszę się dotankować i będę jechać dalej. No i już prawie kończę, został taki trójkącik tutaj. Trochę, no dosyć mocno się kurzy, ale wierzchnia warstwa tylko jest przesuszona. Pod spodem widać, że jest wilgoć, także później jak tu z, przyjadę z siewnikiem, z agregatem aktywnym, to powinno fajnie zasiać. Te mlecze trochę polikwidowaliśmy. Kępki trawy fajnie to wyciąga. Także no, ogólnie na plus. Także no, w cztery godziny te czternaście hektarów zrobiłem. Także w miarę szybko, bo jakbym miał to jeszcze robić agregatem aktywnym, no to po pierwsze wyciągnąłbym więcej wilgoci na wierzch, a po drugie yy, nie skończyłbym tego dzisiaj. A jutro jest trzeciego maja, także no, nie będę jutro pracował. Będę robił tylko to, co trzeba i, i tyle. No także na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć.